Serdecznie witamy wszystkich członków Komisji Krajowej i Krajowej Komisji Rewizyjnej w mieście spotkań, w mieście Wrocławiu.
Najważniejszy punkt, mi się wydaje, podczas obrad naszego dzisiejszego posiedzenia. Cały czas nasłuchujemy informacji, bo doskonale o tym wiecie, że dzisiaj o godzinie trzynastej rozpoczyna się pierwsze czytanie projektu ustawy podnoszenie, podnoszący wiek przejścia na emeryturę kobiet i mężczyzn do sześćdziesiątego siódmego roku życia. I nie tylko ten, ale także i służb mundurowych. I chcą to jeszcze zrobić prawdopodobniej, żeby później zwołany został gdzieś około dwudziestego Senat i pod koniec maja podpisać to by miał prezydent. W sztabie protestacyjnym w Warszawie podjęliśmy sobie jakiś przewidujący harmonogram kolejnych działań. Mówiliśmy o właśnie tych dniach, ten cały tydzień od siódmego do jedenastego. Od poniedziałku rozpoczynamy siódmego konferencję prasową, na której poinformujemy, e, przede wszystkim pokażemy spot reklamowy, poinformujemy o naszych działaniach, o tym wszystkim, o czym tutaj dzisiaj rozmawiamy. Proszę regiony, to co mówiłem, do końca tygodnia, nawet wcześniej dostarczyć listy gończe z posłami od Palikota, Platformy i P S L u, ci, którzy głosowali przeciwko referendum.
Powiem, jak to w regionie Wielkopolska, włożymy to jako wkładkę do wszystkich poczytnych gazet i w ilości, nie wiem, sto tysięcy czy więcej pójdzie po, po, po domach ci, którzy kupują gazety. Wiemy o tym, bo to mówiliśmy też na sztabie protestacyjnym, że wewnątrz też się już zaczynają przymierzać do wyborów parlamentarnych z pytaniem, czy są w stanie przejść. Będziemy pokazywali literalnie z imieniem i nazwiska, którzy parlamentarzyści w jaki sposób funkcjonowali przez okres czterech lat parlamentu. To jest straszak, ale to jest też działanie wszystkich tych, którzy dzisiaj są niezadowoleni w Polsce, w, w tym informacyjnym wątku na temat tego, co się będzie działo podczas kampanii wyborczej. Ja myślę, że taki straszak, znaczy to, że jesteśmy razem wszyscy i to, że będziemy aktywni w czasie kampanii wyborczej, to to spowoduje, że trochę niektórzy parlamentarzyści zaczynają inaczej myśleć.
Ósmego Urząd Rady Ministrów, te regiony, które zadeklarowały osiemnaście plus, pięćdziesiąt plus, zgodnie z harmonogramem i decyzją, którą, e, którą żeśmy przygotowali, o godzinie o dziesiątej będziemy rozpoczynać tą pikietę. Premier po raz kolejny nie ma nic do, nic do powiedzenia i to, co mówił w Sejmie, że mamy się czymś ważniejszym zajmować, czyli jak Solidarność się tym zajmuje, to on to wyrzuca do kosza albo, albo w ogóle nie chce tego przyjąć. Od dziewiątego rana będzie gotowe yy, miasteczko. Ekipy są osób wyznaczone, które mają przyjechać. Dziesiątego Nadzwyczajne posiedzenie Komisji Krajowej. Niezależnie od tego, czy będzie drugie czytanie, czy będzie długo drugie czytanie, czy tylko będzie trzecie, nie będzie głosowania, w te dni na pewno nie ma szans, żeby nie było dyskusji na temat po prostu wieku emerytalnego. Na pewno, jeżeli przybrało to takiego szybkiego procedowania, to na sto procent w te dni będą te działania.
Proszę powiedzieć, jaka będzie ta kampania? Od czego się zacznie?
Główną zasadą tej kampanii jest idea, że żaden z nich nie będzie już anonimowy. Wyborcy w swoim okręgu, wchodząc na naszą stronę, będą mogli zobaczyć, jak ich poseł z ich konkretnego okręgu zachowywał się w sprawach najważniejszych dla pracowników, w sprawach społecznych, rodzinnych.
Co to jest?
To jest jedno z ogłoszeń prasowych właśnie w formie takiego listu gończego. Niektóre regiony robią to jako osobne plakaty, niektóre wykupują w prasie lokalnej jako reklamy. O, tak to, to są posłowie, którzy głosowali za odrzuceniem naszego wniosku o przeprowadzenie referendum, za odrzuceniem podniesienia wieku emerytalnego. Będziemy tworzyć takie listy gończe, żeby żaden z tych posłów nie był anonimowy, żeby nie mógł się schować za partyjną dyscypliną. Będziemy im to pokazywać, będziemy to przypominać. Mam nadzieję, że społeczeństwo, wyborcy wyciągną z tego wnioski.